Jeszcze raz, raz, dwa, trzy. Butelka. To właśnie jesteś ty. Przed wydarzeniem, w jego trakcie i po. Rehabilitacja, ale coś zostało. Zapraszam. Słuchajcie, nie na darmo wybrałem właśnie akurat butelkę, bo to jest taki piękna symbolika. Wyobraź sobie, że to jesteś ty. O, czekajcie. Bo są różne kształty. O, możesz też być taki. Bardziej smukły, wysoki, z jakimiś cechami, zaletami i tym podobne. I w trakcie tego może się zdarzyć tak, że rodzice cię skrzywdzą, nauczyciel cię skrzywdzi, padniesz ofiarą jakiegoś losowego wydarzenia i to wpływa. Czasami może dojść do takiej sytuacji, że będziesz krzywy, już nie będziesz w stanie stać. Ale z czasem czas, to wdmuchnięcie to może być samo uzdrowienie przez swoje doświadczenie życiowe, przez swoje narzędzia, w jakie już zostałeś wyposażony, dają ci tą możliwość, że e, złe wydarzenia i tak, owszem, zostawiają pewne ślady, bo zostaną. To jest nieuniknione. Nie ma idealnego samouzdrowienia. Ale jesteś wykrzywiony i taki zostaniesz. Tylko grunt, żeby nie zostać w tej pozycji. A często niektórzy tak próbują się realizować dalej. Czyli mają sobie pełno traum z dzieciństwa, losowe wydarzenia, nałogi, yy, różne takie rzeczy, które mocno wpływają.
Ale też, żeby doszło do takiej sytuacji, nie musi być to jakaś spektakularna zbrodnia typu, nie wiem, pobicie, gwałt, e, molestowanie, mm, ciągłe znęcanie się psychiczne, fizyczne nad kimś. Czasami wystarczy, że przez nieuwagę, przez bezmyślność e, dorośli też nas mogą skrzywdzić i to nie z premedytacją. Czyli po prostu powiedzą nas coś, co nas tak mocno zaboli i będziemy później tacy wykrzywieni, zaśmieją się z czegoś. Słuchajcie, o, grunt, żeby wrócić do takiej pozycji, bo wtedy jesteśmy bardziej stateczni, możemy wrócić. Fakt faktem, będziemy po przeżyciach, bo to jest nieuniknione. I nikt, nikt nigdy, proszę was, nie skończy tak idealnie. No możliwe, jeżeli umrze w okresie niemowlęcym. Ale nikt nie skończy żywotu w ten sposób, że będzie taki jak od początku. Taki jak w niego, nie wiem, wdmuchano duszę, życie. Wszyscy najczęściej, wszyscy kończymy w ten sposób. Nie nadużywam tu słowa wszyscy. Właśnie. Poznajemy się, jesteśmy. I tym się należy nie przejmować. Ale właśnie też za tym przychodzi takie ważne powiedzenie. Padłem ofiarą różnych zdarzeń. Gdziekolwiek nie pójdę, zabiorę tam i, i siebie. Moja znajoma, e, wiedziałem, że była po dużych e, przeżyciach traumatycznych, które rzutowały na jej postępowanie, że, że przez to była wycofana, nieufna, nie potrafiła zbudować trwałych związków, zawsze miała z tym problemy i rozmarzyła się w pewnym momencie, a że ona już by była uszczęśliwiona, jak tak. I zacząłem, kontynuowałem za nią tą jej wypowiedź, ja mówię tak, kochający, wierny mąż, jeszcze na dodatek przystojny, wspaniały, bogaty. Leżymy gdzieś razem na Bahama. I wtrąciłem, mówię, ale co z tego, jak dalej tam będziesz tą ofiarą, jaką jesteś tu?
E, jest taką iluzją bardzo niebezpieczną e, myślenie, że czynniki zewnętrzne uzdrowią to, co mam w środku. Czyli jeżeli mnie ojciec tłukł i ta, a, jeszcze wracając, nie, to, to nie musi być coś spektakularnego. Mógł na przykład w czasie imprezy za, zażartować, że mnie w ogóle nie kocha. I to powiedzieć z takim aktorskim przekonaniem, że mi to faktycznie wpadło w banie. Nie będę o nim na te tematy mówić, ale zaczynam się wycofywać. Albo faktycznie tak będzie, że nie będzie mnie maltretować, będzie mnie wychowywać, ale może powiedzieć, że on wolał mieć córkę, a nie trzeciego syna. Nic się takiego nie stało? No stało się. I to też potrafi z człowieka zrobić wraka. Dlatego z czasem pewne odkształcenia nie da się w sposób... Czas im... Czas nie jest w stanie ich uleczyć. Uleczyć je może osoby bliskie, rozmowa, psychoterapia, e, wsparcie jakiekolwiek, grupy wsparcia. Rozmawianie o problemach, dzielenie się nimi powoduje właśnie takie wdmuchnięcie i wypełnienie się tą pewnością siebie, czego wam życzę. Ale pamiętaj jedno, nikt nie skończy doskonale. Każdy z nas ma jakieś gniecenia, odkształcenia, ale właśnie grunt, żeby mieć to pojęcie, że jeżeli coś mi w życiu przeszkadza, no to znaczy, że, że to jest kolejne wgniecenie, którego no nikt za nie nie odpowiada, tylko ty sam. Jeżeli jestem wycofany, bo ktoś mnie w dzieciństwie wyśmiał, to czasami są losowe sytuacje. Słuchajcie, ja miałem taką sytuację, bo osoby dorosłe e, wszystko tak bardziej, no nie są tak delikatne i czułe jak dzieci, prawda? No i przy ten badaniu w gabinecie e, lekarz po prostu przebadał mnie <clears throat> e, przy rozwoju płciowym, gdzie e, mama się odwróciła, pielęgniarka wchodzi, a lekarz mnie bada. Oni to oczywiście potraktowali jako no, no, normalne badanie, normalną rzecz, a dla mnie to było potworne. No, nawet jak dzisiaj sobie o tym przypominam i mówię to, to. I się dzielę z tym, że faktycznie też mi to później gdzieś tam w głowie zamieszało, że byłem tym takim mocno e, przerażony, wycofany gdzieś, bo I często to są właśnie przez dorosłych sytuacje, które e, jako dziecko jesteśmy osobami bardziej wrażliwymi, a e, ludzie dorośli już tak bardziej rutynowo e, nie przywiązują do tego wagi, no bo też jesteśmy często znudzeni, znużeni i, i, i to nas już tak za bardzo nie łapie, jak jesteśmy na przykład dziećmi. Dziecko to jest taką plasteliną, że, że po prostu co, gdzie, gdzie o co dotknie, to wtedy albo się odkształca, albo przybiera różne te... Ale właśnie grunt, no czasami niektórych rzeczy nie jesteśmy w stanie naprawić. Ale właśnie to nie będzie już nigdy idealne. Ale mogę wpłynąć na to, żeby zachowało swój kształt, czego Wam życzę. Miłego końca tygodnia. Pozdrawiam.